Dominik, chyba musisz przyznać, że był to niezwykle trudny mecz, a Pogoń była niezwykle wymagającym rywalem. Tak szybko grającego zespołu to jeszcze chyba nie mieliście w tym sezonie.
No to był bardzo trudny mecz. Oni na pierwszej połowie to my dużo piłki nie dotykaliśmy, ale wiesz, wszyscy mocno walczyliśmy, żeby blisko być razem jak drużyna i żeby pójść do połowy, e, mieć zero i po prostu zobaczyć, jak to możemy załatwić w drugiej połowie. I no dalej trudny, trudna połowa druga była, ale czekaliśmy na te szanse i blisko byliśmy, żeby zdobyć te wszystkie trzy punkty, ale to był bardzo trudny mecz, ale dobrze chłopaki mocno grali razem.
Pogoń miała bardzo dużą przewagę, stwarzała sobie sytuację, dużo strzałów, były dwie poprzeczki, był nieuznany gol, kotłowało się w polu karnym waszym bardzo mocno, ale wszyscy podkreślają to, jak walczyliście od pierwszej do ostatniej minuty, minuty w obronie, że było to świetnie zorganizowane.
Tak, no dokładnie, to był cały zespół, dobrze, dobrze graliśmy i to był bardzo trudny mecz, ale wszyscy razem walczyliśmy do końca i to była najważniejsza rzecz i to jesteśmy zadowoleni, że dostaliśmy punkt. To jest bardzo ważny punkt na końcu dnia.
Też tak mi się wydaje, tym bardziej, że przed wami przerwa reprezentacyjna, więc jest czas na odpoczynek. Znaczy, kto będzie miał czas na odpoczynek, to będzie miał, bo ty nie. Dostałeś powołanie do reprezentacji Kanady. Gratuluję z tego miejsca na mecze z Curacao i Hondurasem. Już dziś do Niemiec chyba jedziesz, tak? I stamtąd lecisz do Kanady?
Nie, jutro z Warszawy prosto do Miami.
Z Warszawy do Miami i później zgrupowanie. Ty uczestniczyłeś już w zgrupowaniu, tylko jeszcze nie zadebiutowałeś w kadrze.
Tak, tak, tak. To jestem zadowolony na to i zobaczymy, może w tym czasu będę miał mój debiut i zobaczymy, jak to pójdzie, ale jestem bardzo zadowolony.
Chciałbym, żeby do tego debiutu doszło, bo dawno Korona Kielce nie miała reprezentanta w swoich szeregach. Natomiast myślisz, że to właśnie to, jak prezentujesz się w Koronie, zadecydowało o tym, że trener powołał cię do kadry?
Tak, myślę, że widzi, że jak przyszłem do drużyny, że byliśmy w trudnej miejscu i teraz dobrze, dobrze radzimy i że dobrze gramy i widzi, że dalej w Polsce to jest dobry poziom i że ja dobrze gram i radzę tutaj z drużyną, mocno gramy i to jest chyba ten sposób, dlaczego byłem, jak to jest, called powołany, tak, tak, tak.
Powołany zostałeś. Będziesz miał okazję spotkać się ze wszystkimi gwiazdami kanadyjskiej piłki.
No tak, tak, to, to będzie taki, nie wiem jak po polsku, że Będzie bardzo fajnie, żeby zobaczyć takie gwiazdy, wiesz, Alphonso Davies to wygrał Champions League, ta, super i też dużo tam zawodnicy grają w takim zespole, to jest, to jest bardzo fajne, to jestem zadowolony i nie mogę doczekać.
Ale wiesz, że nie jesteś pierwszym piłkarzem Korony w reprezentacji Kanady.
Tak, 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 wiem, że Milan Bojan tam był, to e, z nim pogadam o tym, jak on miał jego czas tutaj w Koronie. Wiem, że dużo tutaj ludzie w, w Kielce jego lubią i o tym pogadam, ale to jest, to jest fajnie, z nim pogadam o tym.
Pozdrów go od nas.
Tak, na pewno.
Część meczu z perspektywy ławki rezerwowych, później już boisko. Tak patrzyłem na to spotkanie. Pogoń Szczecin zagrała niesamowicie szybką piłkę. Trudno czasami było nawet zaplanować sobie, co oni mogą zrobić, bo mają tyle rozwiązań ofensywnych. To jest lewo, prawo, środek. Zawodnicy praktycznie na każdej pozycji, którą, którzy z piłką potrafią zrobić wszystko. No ale summa summarum nie daliście się i, i wywozicie cenny punkt.
No tak, wiedzieliśmy, że Pogoń to taki zespół, który ma wiele szybkości i jakości w swojej drużynie. No robiliśmy co mogliśmy tak naprawdę, żeby, żeby zapobiec temu. Może brakło trochę utrzymania tej piłki i uspokojenia, no ale najważniejsze, że udało nam się chociaż ten jeden punkt wyciągnąć z tego trudnego terenu.
Z drugiej strony, gdyby to szczęście jeszcze bardziej się do was uśmiechnęło, to czy Sikawka, czy Kuba Łukowski w końcówce, czy w końcu ty w polu karnym się znajdując, mogliście znaleźć drogę do bramki rywala.
No tak, myślę, że mogło trochę braknąć szczęścia, może takiego, no nie wiem, może trzeba było bardziej jeszcze trochę docisnąć, no ale cóż, szanujemy ten punkt, wiadomo.
Pamiętasz, jak rozmawialiśmy jesienią, to po meczu trzecioligowym było. Pytałem, jak dużo brakuje ci do ekstraklasowej drużyny, do twojego debiutu. Powiedziałeś wtedy, cały czas pracuję. Pracowałeś, pracowałeś, masz debiut. Jak się czujesz, jak go oceniasz?
No tak, jestem zadowolony, że dostałem szansę od trenera. No ale to tylko bodziec do, do, do dalszej pracy i do ciągłego rozwijania się. No i jeszcze fajnie, że na takim stadionie nowo wybudowanym przy tak licznej publiczności można było zadebiutować.
Był stresik przed wejściem na murawę?
Nie, raczej nie, ale no wiadomo, otoczka taka trochę sprawiała, ale już po wejściu na boisko wszystko normalnie. Cieszysz się, cieszysz się piłką, meczem i tak dalej.
Możesz powiedzieć, co ci trener Kuzera powiedział przed wejściem?
No przede wszystkim, żeby robić swoje, pokazać swoje atuty, grać odpowiedzialnie. Starałem się zrobić wszystko, co w mojej mocy.
Pierwsze minuty w Ekstraklasie, miejmy nadzieję, że nie ostatnie.
Też mam taką nadzieję, robię wszystko i będę robił wszystko, żeby tych występów było więcej.